Dobry wieczór wszystkim. Witam na wieczornej transmisji na żywo. Już z Popeszti Lordeni, także chwilę chciałem się tutaj do Was odezwać. Znowu jakieś przemyślenia moje w różnych kwestiach i tak dalej. W ogóle dzisiaj to jest taki gorąc, 33 stopnie. W gorącym Bari, z gorącego Bari do gorącego Bukaresztu, aczkolwiek tam nad morzem było o wiele przyjemniej, jakiś taki wiatr był i było inaczej odczuwalne to ciepło. No i nie było 33, a 20 coś. Zaraz zobaczymy, kto tutaj dołączy. Jest i Damian Czuj Duch, Kamrat Czuj Duch, SWO. <laughs> Witam Ewcia, witam wszystkich tutaj zgromadzonych. Ja trochę jeszcze zmęczony, muszę odpocząć, dlatego dzisiaj też się nie pojawił żaden vlog. To pierwsza minuta będzie taka organizacyjna. We wtorki miały być zawsze vlogi, ale teraz już się to wszystko gdzieś tam poprzestawiało, bo robię częściej te filmy, więc dzisiaj nie chciałem niczego robić na siłę z racji tego, że no po podróży i ten. Tak samo na kanał rodzinny wszystkie te filmy mam dużo nagrane, to się wszystko przesunie w czasie. Od jutra będę jakieś filmy tam wrzucał. Muszę nad nimi trochę popracować, więc pierwszy film jutro. To tak organizacyjnie. Słodka katastrofa. Co mam w ogóle na myśli? Słodka katastrofa Rafała Trzaskowskiego w wyborach prezydenckich. Kto jest temu też winny? Wiecie, kto jest też temu winny? Winni są za to media, przede wszystkim telewizja publiczna w likwidacji. Telewizja publiczna, która chciała pokazać Rafała Trzaskowskiego w największych superlatywach, która chciała pokazać, że Rafał jest po prostu wspaniały, że Rafał jest po prostu, no, przegość. Jeszcze ostatni materiał przed, teraz to było przed pierwszą chyba turą wyborów, tak, przed pierwszą turą wyborów, że kandydaci jeżdżą po Polsce i oni ze wszystkich kandydatów tylko pokazują Rafała Trzaskowskiego i jaki to Rafał Trzaskowski nie jest wspaniały. Także no, ludzie nie są też ślepi. Jak widzą coś takiego i widzą taką medialną propagandę, jaka została też zrobiona w TVP w likwidacji, gdy Rafał Trzaskowski urządził tą debatę. Właśnie, no, kto to urządził? Czy to urządził Rafał Trzaskowski, czy urządziła to telewizja publiczna? Nie zostało to wyjaśnione do tej pory. Prawdopodobnie nie ma co na to liczyć, że ktoś to w ogóle wyjaśni, że ktoś będzie chciał to wyjaśnić. No nie było to oznaczone jako spot reklamowy Rafała Trzaskowskiego w telewizji publicznej, więc można sądzić, że telewizja publiczna przysłużyła się Rafałowi Trzaskowskiemu, organizując tą debatę w Końskich. A wyszło jak wyszło. Trzaskowski został tam zmiażdżony przez tych, którzy po prostu przyjechali do studia. Sam się chyba nie spodziewał też tego, jak sam Karol Nawrocki będzie odpowiadał na pytania i jakim będzie kontrkandydatem dla Rafała Trzaskowskiego. Media publiczne, przede wszystkim właśnie Telewizja Polska w likwidacji jest winna też tej porażki Rafała Trzaskowskiego. Z racji tego, że właśnie chcieli go pokazać i tylko jego i wyłącznie. Nie poświęcono czasu innym kandydatom. Nikt tam nie był zaproszony też do telewizji, żeby wszyscy mieli równy czas antenowy. To samo inne media. Inne media, jak już się określały i wypowiadały się na temat jakichś kandydatów, no to mówili o Trzaskowskim jak najlepiej, mówili to w TVN-ie. Nie wiem jak tam w Polsacie, bo ten, ale chyba też Gozdyra w każdym razie jakiś tam program widziałem, że Gozdyra to też taki robiła bardziej właśnie pro Rafałowy, pro Trzaskowy. Więc te wszystkie media były takie skupione po prostu na jednej osobie, na jednym kandydacie, na Trzaskowskim. I to jest ich porażka, to jest ich porażka. Ja jestem ciekaw, jak te media teraz się będą czuły. <laughs> Jest mi ich po prostu w ogóle totalnie nie żal. Ja się cieszę z ich porażki, że zobaczcie, jak trzeba było, ile było wpompowanych i pieniędzy, i legalnych, nielegalnych i tak dalej. Ile było wpompowanych przekazu medialnego, żeby tylko jednego kandydata wypromować. I to jaka porażka, tak jak pisze Damian tutaj, i to jaka porażka. To jest niesamowite, to jest niesamowite. Ale zarazem też piękne, że tak się udało. Chociaż dzisiaj gdzieś coś czytałem, jakiś artykuł się pojawił, że Amerykanie nie dopuścili do tego, żeby tutaj Trzaskowski wygrał, czyli tak jakby zablokowali możliwość po prostu tego przekrętu tutaj w tych wyborach, więc nie wiem, jaka to jest prawda. Widziałem tylko tam kawałek tego, ale to muszę jeszcze zgłębić ten temat i się wtedy wypowiem ewentualnie. W każdym bądź razie media, które promowały tylko jego, promowały tylko Trzaskowskiego na prezydenta, są na pewno przegranymi, są na pewno przegranymi. Dlatego też, tak jak ten tytuł Żywca jest o tej pięknej katastrofie, bo dla mnie to jest piękna katastrofa. Właśnie przegrana Rafała Trzaskowskiego. Jeszcze ta taka pycha, gdzie on mówił i tak się cieszył, że już wygraliśmy. Nawrocki, zauważcie, jak były pierwsze te wyniki, to nie powiedział, że ten, tylko powiedział, że idziemy po zwycięstwo. Nawrocki powiedział, że idziemy po zwycięstwo i że jeszcze się wszystko może zmienić, to są na razie sondaże.
A w Platformie i Rafał Trzaskowski wszyscy już otwierali po prostu szampana. Zgubiło ich to wszystko, takie podejście, tak, do tego już takiego no, wyimaginowanego sukcesu. Bo okazało się, że sukcesu nie było, że później się po 2 godzinach odwróciło. I później ja widzę memy takie, że Trzaskowski wchodzi z walizkami do Pałacu Prezydenckiego, a wychodzi znowu 2 godziny później z walizkami, tak? Bo okazało się, że nie jest prezydentem, albo że jego żona jest ten, mówiłeś mi i tak, on jest na zdjęciu z żoną i żona ten się go pyta, mówiłeś, że będę pierwszą damą i ten, a tam jest podpisane, cóż szkodzi obiecać. <laughs> No i zobaczcie to też, jak to jest z tymi politykami Platformy głównie też, którzy próbowali też wypromować Trzaskowskiego. Najpierw się nie wtrącali, bo gdzieś tam byli tak zdystansowani, Tuska nie było widać, dopiero później Sikorski wkroczył przy tej akcji z Mentzenem. Później Sikorski w Kanale Zero, który się pojawił. Donald Tusk, który nie chciał być gdzieś tam kojarzony, ten, no bo jest politykiem takim, no raczej nielubianym, tak? I nie chciał być kojarzony może ten, a później przychodzi do Polsatu i wyciąga świadków z rękawa Murańskiego, który jest jakimś patusem po prostu już takim totalnym, który nie jest człowiekiem wiarygodnym i to jest, narazili się po prostu na śmieszność. Narazili się na śmieszność. Naraziła się Platforma na śmieszność, naraziły się media na śmieszność. W ogóle też tak, jakby się tak przyjrzeć, to w całej tej Platformie Obywatelskiej to nie ma takiej chyba osoby, która by wzbudzała jakieś takie sympatie, która mogłaby się kojarzyć z tym, żeby albo nie wiem, albo żeby była uważana jako lepszy kandydat na prezydenta, albo żeby ten ktoś, kto jest w Platformie, taki miał wizerunek ciepły. Bo wiecie co, można patrzeć na różnych tam polityków. Marek Jakubiak na przykład, bardzo pozytywna postać, nie ze wszystkim się trzeba z nim zgadzać, znaczy on nie, wiadomo, że nie jest z Platformy, ale mówię ogólnie w sensie politycznym i miło się patrzy na jego wypowiedzi, chętnie się go słucha i ten Joanna Senyszyn, która jest z lewej strony, ten, ale jakie zrobiła też show startując w tych wyborach i próbowała, no może tam przekonała tylko 1% swoich jakichś tam wyborców, tak? Nie są to duże liczby, ale co, ale później przekazała te symboliczne korale, przekazała je Trzaskowskim, bo wtedy to na tym marszu tak zwanych patriotów byli Trzaskowscy i przekazała jej te korale, stały się takim symbolem. Ja później widziałem, to jest też niedopuszczalne, że w takich koralach występowali w niektórych tych komisjach wyborczych ci, którzy byli w tych komisjach, co przyjmowali ludzi po prostu do tego, żeby przyszli i oddali podpis. I oni mieli na sobie te korale. Jakie to było wymowne. Czy można wtedy ufać komuś takiemu, jak ktoś jest oznaczony? To jakby też by trzeba było zanegować, bo wiecie co, jak ktoś sobie przychodzi w koralach i chce tym sposobem, nie wiem, pokazać, że głosuje na kogoś, no to ten, kto przychodzi do lokalu wyborczego, to jest jego sprawa. Jak ktoś przychodzi z gaśnicą, to przychodzi z gaśnicą. Jak ktoś przychodzi trzymając Prince Polo w ręce, okej, może przychodzić. Mnie to nie przeszkadza, ale ci, którzy są odpowiedzialni za całe liczenie tych głosów, za przyjmowanie tych ludzi w lokalu wyborczym, no to jest niedopuszczalne, żeby byli w koralach, nie jest niedopuszczalne, żeby mieli gaśnicę ze sobą, jest niedopuszczalne, żeby cokolwiek mieli, co miałoby się kojarzyć właśnie z którymś kandydatem na prezydenta. Tu to właśnie to powinno, trzeba by to rozgraniczyć, że właśnie komu wolno, a komu nie wolno. I ci ludzie, którzy byli w tych i tak się oznaczyli koralami, w drugiej turze właśnie, to już nie było ten, tylko właśnie te korale stały się tym takim przedmiotem, który został przekazany przez Joannę Senyszyn i później korale ten, nawet ludzie pisali na czacie, jak były te, miały być ogłoszone wyniki wyborów, bo ja to w internecie, na YouTubie oglądałem, no to ten pisali korale, że wygra, albo nawrotki, nawrotki, żeby nie pisać Nawrocki, to nawrotki, albo wrotki pisali. Więc tak to jest. I co jeszcze miałem powiedzieć? Nie ma takiej pozytywnej osoby, jakiegoś pozytywnego człowieka, który mógłby wzbudzać takie emocje, jak właśnie, nie wiem, Joanna Senyszyn, która jest na antypodach politycznych. Ja wiem o tym, ale wzbudziła wiele sympatii swoimi zachowaniami, swoimi gdzieś tam no, zachowaniami, tak, niektórymi wypowiedziami. I nie mówię o tych politycznych, ale o taki element show, który zrobiła i ten, i przez to kojarzy teraz dobrze. Maria Jakubiak, przynajmniej jak dla mnie się kojarzy dobrze. No nie wiem, no z jakichś opcji politycznych można by, powiem wam tak, okej, można mówić różne rzeczy o Konfederacji, ale na przykład tam jest kilka takich wyrazistych osób, które dobrze się kojarzą. Dobrze się kojarzy Krzysztof Bosak na przykład, tak? Ja wiem, że ma swoje i nie podobało mi się, jak Krzysztof Bosak powiedział, że do masek można się przyzwyczaić, bo nie można było się przyzwyczaić, ale Ale jest to postać, która w jakiś sposób zasługuje mimo wszystko na szacunek, że na przykład Bosak, no to jest, uważam, jest bardzo inteligentny ten. Jeszcze kiedyś taki się pokazał wywiad, krąży po YouTubie, że Krzysztof Bosak był zaproszony do Wojewódzkiego kilkanaście lat temu i tam no to był kompletnie inny Krzysztof Bosak, niedojrzały politycznie, nie umiejący się wypowiadać, a teraz te wypowiedzi naprawdę Krzysztofa Bosaka, niekiedy riposty polityczne wobec innych oponentów z innych partii politycznych są naprawdę mistrzowskie momentami, tak? Więc dobrze się może po prostu taki Bosak kojarzyć, ale w Platformie nie ma takich ludzi. Nie ma takich ludzi, którzy mieliby się, no bo kto będzie się dobrze kojarzył? Schetyna? Schetyna? Grzegorz Schetyna? Czy ten taki Budka, Borys Budka? <laughs> Tam nie ma ludzi, którzy byliby wizerunkowo dobrzy tacy, którzy mieliby pomóc Trzaskowskiemu, żeby został prezydentem. Ja myślę, że chyba jedyny Trzaskowski, którego uznali, że może się dobrze ludziom kojarzyć, że ten, ale i tak kandydatura samego Trzaskowskiego była kandydaturą memiczną, bo raz Rafał Trzaskowski popierał co innego, raz mówił co innego. Właściwie to można było powiedzieć, jakie sobie dzisiaj Rafał Trzaskowski wylosuje poglądy. I tak to było, więc brakowało takiej dużej wiarygodności. Są po prostu odpowiedzialni za tę katastrofę, nie tylko sam Trzaskowski, tak? Ktoś mu też doradzał tam. Byli jacyś ludzie w sztabie, czy nie wiem, czy może rozmawiał z Tuskiem, czy może rozmawiał z kimś tam jeszcze. Z Tuskiem musiał na pewno rozmawiać. I co? I po prostu poległ. Po prostu poległ Rafał Trzaskowski z racji tego, że miał złych doradców, bo w ogóle to też trzeba by się zastanowić, czy on był odpowiednią osobą na to, żeby kandydować. Mogli zrobić taki ruch, jak zrobił PiS, gdzie Karol Nawrocki, i ja to też mówiłem na początku, że to była postać wyjęta z kapelusza, że to był ktoś w ogóle nieznany. I myślę, że taki ruch jakby wykonała Platforma Obywatelska, to była większa szansa właśnie na wygraną, żeby ten kandydat ich nie był, żeby ludzie się dopiero uczyli tego polityka, tego kandydata z Platformy, tak jak się uczyli Nawrockiego. I właściwie teraz mało kto nawet kojarzy z PiS-em Nawrockiego tak de facto. Nie dlatego, że on mówił i powtarzał, że jest kandydatem popieranym przez Prawo i Sprawiedliwość, a nie należy do PiS-u. Ale My nic o nim nie widzieliśmy wcześniej, tylko tyle, że był szefem IPN-u i tyle, i nasza wiedza się na tym po prostu kończy. I <laughs> tutaj piszecie o Trzaskowskim ładne wpisy. I myśmy się uczyli Nawrockiego w tych wszystkich debatach, których było mnóstwo. Już w pewnych momentach się przejadły po prostu te debaty już pod sam koniec. Już nie chciało się tego oglądać. Więc gdyby Platforma znalazła kogoś takiego, a przecież mają tych polityków mnóstwo tam różnych i chcieliby kogoś tak wypromować, to byłby chyba lepszy efekt, ponieważ <clears throat> no ciężko byłoby komuś zarzucić, kto nie byłby znany z Platformy, jakie mógł mieć wcześniej poglądy, tak jak Trzaskowskiemu, a jakie ma teraz poglądy. I poza tym myślę, że to byłoby ten, no ale teraz to jest takie już, gdyby babcia miała wąsy, to by była dziadkiem, gdyby nie po tym. To można się zastanawiać właśnie teraz na spokojnie i już jak już ten kurz wojenny po prostu opada, tak? No, było ostro. <laughs> Było ostro. Także no, tak no mi się wydaje. Na pewno media, tak jak wspomniałem na początku tej transmisji na żywo, są przegranymi. Przede wszystkim telewizja publiczna, która w likwidacji, dodajmy to zawsze, tak, to jest ważne określenie, tak, telewizja publiczna w likwidacji, która za bardzo chciała pokazać tego Trzaskowskiego w takich superlatywach, gdzie no ludzie przecież też nie są głupi, ludzie przecież też ten, no, kto się nabrał, kto... Było też przecież wiele ludzi, którzy nie chcieli głosować może na samego Trzaskowskiego, ale chcieli głosować byle nie PiS. To tak jak pojawiały się hasztagi byle nie Trzaskowski, to wiele osób też mówiło byle nie PiS, a że łączyli Nawrockiego z PiS-em, no to chcieli głosować na Trzaskowskiego. I to też to na pewno była duża grupa reprezentatywna osób, które w ten sposób myślały. Nie dlatego, że Trzaskowski ich przekonał, tylko dlatego, że chcieli być antypisowscy i dlatego głosowali wtedy też na Trzaskowskiego. Także takie jest też moje gdzieś zdanie na spokojnie w tej kwestii. No i oczywiście przecież media nie tylko publiczne, TVN, Onet, Telewizja Polsat, wiele różnych innych mediów, które chciały właśnie robić tą nagonkę medialną na Nawrockiego. Myślały, że jak podkręcą jeszcze bardziej temat i że im więcej się będzie po prostu o tym dyskutowało, czy o sprawie z mieszkaniem, czy później o sprawie to, co wyciekło przed tym, ustawkach, to sam powiedział Nawrocki w debacie i później zaczęli mu to wypominać. W tej debacie z Trzaskowskim powiedział, ale jak mu wypominali jeszcze to, że był tym Alfem <laughs> i tak dalej, no to myśleli po prostu, że mu zaszkodzą, że psucie wizerunku drugiego kandydata to jest cel po prostu taki i że to spowoduje, że oni nie zagłosują na Nawrockiego, tylko będą głosowali na Trzaskowskiego. To jest to, o czym ja mówiłem wielokrotnie też, że niektórzy politycy, niektórzy kandydaci na prezydenta, oni nie mają czym po prostu przekonywać, nie mają jakichś swoich programów nawet wyborczych, które chcieliby przedstawić i przez to potrzebują takiej krwi politycznej, kogoś drugiego, żeby się nad kimś drugim skupić. Rafał Trzaskowski nie miał nic swoją kandydaturą do zaoferowania, ponieważ był jak chorągiewka. Jak zawieje, to tak zawieje. Nie wiadomo, co będzie reprezentował i po jakiej stronie będzie dzisiaj albo jutro. Więc ciężko było myśleć wiarygodnie o poglądach politycznych Rafała Trzaskowskiego. Dlatego najlepszą opcją do tego, żeby go wypromować, była nagonka na przeciwnika politycznego, w tym wypadku na Nawrockiego, żeby pokazać go w jak najgorszym świetle, ponieważ sam Trzaskowski nie ma nic swoją osobą do zareprezentowania. No i tak się robi po prostu politykę w Polsce. W wyborach parlamentarnych też jest... Tutaj <laughs> piszecie, kto to Alfons. Nie chcę tego dyskutować, ale to wiecie co, no, dobra, przejdę do tego za chwilę. W wyborach parlamentarnych też były przecież tego rodzaju nagonki z jednej partii na drugą, PiS na PO, Platforma na PiS i żeby pokazać, co tamci zrobili, jak się zachowywali, jacy byli po prostu źli. Zamiast po prostu wziąć i powiedzieć, co się chce zrealizować, ale nie na podstawie 100 konkretów na 100 dni, bo nic z tego nie wynikło. Nie zostały zrealizowane w większości tych spraw, które były obiecane przez Donalda Tuska, przez Koalicję Uśmiechniętą, przez PSL, przez Hołownię 2,50. Nie zostały te rzeczy zrealizowane. Oni będą mówić i dyskutować, że potrzebują prezydenta do tego, żeby została wprowadzona kwota wolna od podatku 60 tysięcy złotych. I oni potrzebują prezydenta, przecież Konfederacja złożyła projekt ustawy taki. I co? I nic nie uchwalili. A mogli to uchwalić. A dlaczego Duda miałby tego nie podpisać, jak jest prezydentem? Potrzebowali do tego Trzaskowskiego, żeby co? Żeby <laughs> pokazać, że to ich prezydent podpisał. Mieli na to tyle czasu. Przecież to nie jest... Przecież ta cała koalicja 15 października już trwa 2 lata prawie, więc czy co, ten czas jest zmarnowany w takim razie.
Duda odrzucił im 6 ustaw tylko. Więc co oni robili też tam, czym się zajmowali w tym Sejmie, za co brali pieniądze ciężko zarobione z podatków, z podatków, z podatków. W pocie czoła pracujących Polek i Polaków. Oni żyją z tego. No i oczywiście są podlewani przez kasę z zagranicy, od sponsorów, którzy sponsorują ich partie polityczne, którzy gdzieś tam pod stołem jakieś dają jakieś pieniądze, żeby uchwalali te bezprawie w Polsce, które jest prawem dla korporacji, które jest prawem dla kapitału zagranicznego, ale nigdy dla Polaków. Więc oni mają tam dużo źródeł dochodu. Oczywiście takich nieoficjalnych. Ja nie mam co do tego żadnej wątpliwości. Wiem, co mówię. I tak to jest. Tak czy inaczej, media są odpowiedzialne za porażkę w wyborach, za porażkę Trzaskowskiego, jak również same media przegrały. Przegrały po prostu wizerunkowo. W moim przekonaniu przegrały właśnie te media, które go chciały na siłę pompować, które chciały na siłę po prostu pokazać, że jest tylko jeden kandydat. Każdy z kandydatów, obojętnie czy nam się podoba, czy nam się nie podoba, czy lubimy Zandberga, czy nie lubimy Biejat, powinni mieć równe szanse startu w wyborach. Jeżeli było 13 zarejestrowanych, to każdy z nich, i Bartoszewicz, i Maciak, i Jakubiak, i Senyszyn, i wszyscy inni tam, i Hołownia, czy go lubimy, czy nie lubimy pana z telewizji Mam Talent, to wszyscy powinni mieć jednakowy czas w tych mediach, żeby po prostu się wypowiedzieć, żeby mieli jednakowy czas poświęcony, a nie też, że tylko się mówiło i te wszystkie media przedstawiały różne fakty, obojętnie czy dobre, czy złe na temat którychś kandydatów, ale zawsze to był albo Nawrocki, albo Trzaskowski, ale nigdy nie mówili o innych, bo nie brali ich w ogóle pod uwagę, bo oni już sobie wymyślili w mediach, że w drugiej turze będzie Nawrocki z Trzaskowskim. A skąd ta pewność? A skąd ta pewność, ja się pytam. Może mogło być całkiem inaczej. Może właściwie było, a tylko głosy były policzone tak, żeby się dostała ta dwójka, a przynajmniej ten jeden kandydat Koalicji Obywatelskiej. Więc nie wiem, jaka jest de facto prawda, jaka jest rzeczywistość. Raczej się nie dowiemy tego. Ale tak czy inaczej czas powinni mieć wszyscy jednakowy i powinni mieć jednakowy Właśnie w tych mediach i nie tylko w telewizji publicznej, ale w mediach mainstreamowych powinni być zapraszani. Ja nie mówię, żeby wszyscy na zasadzie debaty. Można mówić, że różne rzeczy też o Stanowskim mnie też wkurzył tym wywiadem z Maciakiem, który no, był tylko półtora minutową kpiną i z Macieja Maciaka. I ten, ale mimo wszystko ci, którzy inni byli zaproszeni, to tak to powinno organizować inne media, nie gdzieś tam media internetowe. To powinno organizować właśnie te duże stacje telewizyjne, żeby to przebiło się do większej ilości osób, żeby takie rozmowy właśnie były. Dlaczego nie poświęcić takiego czasu antenowego każdemu z kandydatów i wtedy ludzie by chętniej to, nie wiem, zobaczyli, po prostu do większej ilości ludzi by to dotarło. Nie każdy też ogląda tylko i wyłącznie YouTube'a i ten są wiele starszych ludzi, którzy oglądają tylko telewizję, nie patrzą tam w internet i może oni by zdecydowali wtedy inaczej. Może by zobaczyli, o, jest taki jeszcze kandydat, jest taki Jakubiak na przykład. On całkiem ciekawie mówi, dobrze się wypowiada. A kim jest ten Marek Woch? Co to za jakiś bezpartyjnych w ogóle? Więc mogłoby to tak być zorganizowane, no ale jest jak jest. Postawione wszystko na głowie, tylko żeby wypromować jednego kandydata i tak się nie udało, <laughs> Rafała Trzaskowskiego. Tak wojowali, tak wojowali, że po prostu przegrali. Kto jest takie powiedzenie, kto mieczem wojuje, ten od miecza ginie. I oni właśnie tak to właśnie zrobili tymi mediami, że po prostu sprawili, że Trzaskowski przegrał. No i w moim przekonaniu te media też są przegrane właśnie z tego powodu. Z tego powodu, że tylko był nacisk na jednego, żeby jednego promować, żeby to był tylko Rafał, a resztę, no to jak już coś powiedzieć, to powiedzieć tylko coś złego, a w ogóle to innych przemilczeć i pominąć. Grzegorz Braun, jak on to zawsze mówił, 0 minut, 0 sekund w mediach mainstreamowych. Why? Dlaczego? Ale innych to mogli zapraszać, nie? Albo mówić po prostu i promować. Także no tak to jest. Tyle z mojej strony. Takie moje przemyślenia odnośnie tej kwestii. Będę robił jeszcze transmisję na żywo w dniu jutrzejszym. Chciałbym jakiegoś vloga zrobić. No i tak to jest. Wam życzę miłego wieczoru. Napiszcie komentarze, czy wy też uważacie, że media są przegrane, czy media przyczyniły się do porażki Rafała Trzaskowskiego w kandydaturze na prezydenta, czy nie.
Mnie się tak wydaje, wy możecie być oczywiście innego zdania. Ja nie jestem właśnie TVN-em ani ekspertem żadnym, który miałby wam powiedzieć, jak macie żyć, co macie myśleć. Wy jesteście dorośli, jak to oglądacie i wiecie lepiej i róbcie to, jak wy uważacie. Podzielcie się tylko komentarzem, bo może jestem w błędzie. Ważne, żeby ten komentarz był z kulturą i bez takiej zawistości jakiejś, bo to mnie wkurza po prostu takie coś. Tyle z mojej strony i miłego wieczoru, będę się odzywał. Udostępniajcie tą transmisję na żywo, jeżeli uważacie, że jest wartościowa. Zostawiajcie łapki w górę, jak ktoś jeszcze nie zostawił i subskrybujcie kanał. Trzymajcie się, do zobaczenia, pa pa.